Jak wiadomo, jednym z najważniejszych symboli Bożego Narodzenia jest choinka, a jej dekorowanie to wymagające czasu i wyobraźni zadanie, które nie należy do najłatwiejszych. W tym roku po raz kolejny ubieranie świątecznych drzewek w Pieszycach zostało powierzone w ręce dzieci, które w poniedziałek 5 grudnia tłumnie zebrały się pod magistratem.
To jest zdecydowanie bardzo trudne zadanie, a nasze choinki naprawdę były takie nieubrane i bardzo cierpiały z tego powodu, ale nasze dzieciaki stanęły na wysokości zadania, zarówno z przedszkola sióstr salezjanek, jak i z naszego przedszkola, dzieci ze szkoły. To już taka nasza pieszycka tradycja, że dzieci ubierają nam tą choinkę, zarówno tą w Urzędzie Miasta, jak i tą przed urzędem. Myślę, że to fajny pomysł, ponieważ angażuje najmłodszą część społeczności pieszyckiej do tego, żeby właśnie wspólnie zadbać o miasto. Dekoracje są przepiękne, zaangażowało się w to bardzo wiele osób i oczywiście wychowawcy, nauczyciele, a my się zawsze cieszymy, bo mamy najpiękniejszą choinkę w całym regionie właśnie dzięki pracy naszych dzieci.
Świąteczna choinka chyba każdemu kojarzy się z prezentami. A co w tym roku chciałyby dostać dzieci?
Bo bardzo chciałabym na przykład książkę jakąś albo coś do pisania.
Chciałbym Lego Minecraft.
Poprosiłam Mikołaja o grę, tylko nie pamiętam, jak się nazywa. Poprosiłam o szlafrok z Harry'ego Pottera, o maskę do spania z Harry'ego Pottera i piżamę z Harry'ego Pottera.
Napisałam, żebym poprosił o Nintendo Switch.
Gdyby ktoś z Was jeszcze nie ubrał świątecznego drzewka, zapytaliśmy o przepis na choinkę idealną.
Taka, gdzie jest bardzo dużo bombek i gdzie są one na przykład ręcznie robione, no bo wtedy dużo czasu zajmują, ale jest bardzo fajnie.
Jak Twoim zdaniem wygląda idealna choinka?
Tako. Każda choinka jest ładna.
Musi mieć dużo ozdób i oczywiście gwiazdę.
Klucz na choinkę idealną to jest dużo serca, wspólna, cudowna praca, zaangażowanie i bycie ze sobą. I to dzięki tym aspektom ta choinka zawsze jest najpiękniejsza i cieszy oko, ale także serce.
Jak widać, dzieci wywiązały się wzorowo ze świątecznych zadań, a po skończonej pracy czekała na nie słodka niespodzianka.
Mikołaj przyniósł. Patrzcie, taką z reniferem dla każdego dzielnego zbieracza.
Ustawcie się ładnie Kolejkę.
O święty Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz: lubię dzieci, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, a miłość to największy twój dar.
I tańczymy.